Serdecznie witamy na naszym kolejnym spotkaniu, w którym chcielibyśmy kontynuować nasze 44. Misz-masz. Którego dzisiaj jest? Kolega podpowie?
21?
No, w każdym razie jest wrzesień 2020.
20. 20 września.
Wiecie, na samym wstępie chcielibyśmy coś powiedzieć, że dawniej, dawno temu na naszych ziemiach mieszkali Celtowie. Kto to był Celtowie, to wy, znaczy, doskonale wiecie. W każdym razie kraina nasza należy się Celtom. <laughs> To zaraz ktoś tutaj się uśmiechnął i mówi: chłopie, co ty pleciesz? To, że tu mieszkali dawni Celtowie i że historycy tam w różnych miejscach, na przykład na Górze Świętej Anny, znaleźli, znaczy ja mówię, pozostałości celtyckich, znaczy formacji w Górach Świętokrzyskich i wiele innych miejsc, to to jest jeszcze nic. Poprosimy kolegi, jak już powiedziałem, on ładnie czyta, w związku z tym go wykorzystamy.
Nie kolegi, tylko
Przeczyta nam pewną historię sprzed 2000 lat. To jest rozdział 25 Ewangelii według Mateusza i rozdział 14 do 30. Jeżeli on pozwoli, to ja od czasu do czasu będę przerywał, a jak nie będę przerywał, to znaczy, że też będzie to dobrze. I posłuchajcie.
Podobnie bowiem pewien człowiek odjeżdżający za granicę przywołał własne sługi i przekazał im swoje mienie. Temu dał 5 talentów, temu 2, a tamtemu 1, każdemu według jego własnej mocy. I odjechał. Zaraz ten, który otrzymał 5 talentów, poszedł, obrócił nimi i zyskał dalsze 5. Podobnie ten, który 2, zyskał dalsze 2. Ten zaś, który otrzymał 1, odszedł, rozkopał ziemię i ukrył srebro swojego pana.
Po długim czasie przychodzi pan tych sług i rozlicza z nimi sprawę. Podszedł więc ten, który otrzymał 5 talentów. Przyniósł dalsze 5 talentów i mówi: Panie, powierzyłeś mi 5 talentów, oto zyskałem dalsze 5 talentów. A jego pan powiedział: Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w małych, postawię cię nad wieloma. Wejdź do radości swojego pana. Podszedł też ten, który otrzymał 2 talenty i powiedział: Panie, powierzyłeś mi 2 talenty, oto zyskałem dalsze 2 talenty. A jego pan na to: Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w małych, postawię cię nad wieloma. Wejdź do radości swego pana. Podszedł także ten, który posiadł 1 talent i powiedział: Panie, przekonałem się, że jesteś twardym człowiekiem, że żniesz, gdzie nie posiałeś i zbierasz, gdzie nie rozsypałeś. Przestraszony więc odszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Oto masz, co twoje. Jego pan zaś odpowiedział mu: Sługo zły i leniwy, byłeś świadom, że żnę, gdzie nie posiałem i zbieram, gdzie nie rozsypałem. Trzeba ci więc było położyć moje srebrniki bankierom, a ja po przyjściu odebrałbym to, co moje z zyskiem. Zabierzcie mu więc talent i dajcie temu, który ma 10 talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dane i będzie miał w nadmiarze. Temu zaś, który nie ma, zostanie zabrane i to, co ma. A nieużytecznego sługę wyrzućcie w ciemność zewnętrzną. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów.
Nie chodzi tutaj o zgrzytanie zębów, wiecie, bo ja ich już nie mam, także to marne szanse byłyby w tym zakresie. Ale zastanówcie się, po co Bóg daje nam talenty? Ano, oczywiście, kiedy mówimy o kulturze, to ludzie kulturalni, wszyscy ludzie, bo są kulturalni, mają talenty. Jeden 5, drugi 2, a trzeci 1. Tacy niewierzący to powiedzą, no, po co natura wyposażyła człowieka w zdolności artystyczne do grania, do malowania, do rzeźbienia, no i tak dalej, do pisania, jak to tutaj kolega mi, znaczy ja mówię, podpowiada i dziękuję. W każdym razie jedno jest pewne. Po co natura wyposażyła nas w te zdolności artystyczne? Przecież one do zapełnienia żołądka niewiele dają.
Ale zastanówcie się, czy po to Bóg daje nam talenty, żeby je zakopać? Bo jak jest ze złota czy ze srebra, to za 100 czy 1000 lat wykopiemy to samo. To znaczy będzie to złoto i będzie to srebro. Ono nie zardzewieje. Tylko pytanie, czy po to dostajemy talenty, żeby odkopać te same wartości, które dostaliśmy? Nie. My te talenty mamy pomnażać. Dlatego kulturę trzeba uprawiać. Tak jak ziemię trzeba uprawiać, jak w ogrodnictwie trzeba uprawiać, jak żeby posadzić sady, trzeba je uprawiać, rozwijać, pielęgnować. Mało, trzeba nią żyć z tą kulturą i ze wszystkim zresztą. Trzeba żyć na co dzień. No oczywiście i od święta też. Trzeba wraz z naszym wzrostem od dziecinnych lat wzrastać. Więc człowiek, który wzrasta, który kreuje, który, znaczy ja mówię, pomnaża te talenty, stwarza, inaczej kontynuuje dzieło stworzenia. Po to dostałeś talenty stworzenia, żeby były one użyteczne, żeby komuś służyły. Kolega nam jeszcze przeczyta 1 Koryntów, 12 rozdział, od 4 do 11.
Różne zaś są dary łaski.
Momencik. Tutaj powiada, tam mówiliśmy o talentach, a tu ten Paweł z Tarsu powiada, że to są dary. Wiecie, wszyscy tacy artyści to powiadają, że to jest palec Boży. Bo kiedyś do Mozarta przyszli arystokracji, których on uczył, znaczy ja mówię, nie tylko grać na pianinie, ale i komponować i tak dalej, i tak dalej. I oni mu płacili, prawda? I kiedy się już wnerwili i powiada, Maestro, ale kiedy pan nas nauczy komponować? Bo my ciągle jakieś tam, znaczy gramy, prawda, i tak dalej, ale kiedy nas pan nauczy komponować? No on mówi, no jeszcze chwilę. A oni mu odpowiedzieli, ale pan przecież nie czekał tak długo. No bo ja się nikogo nie pytałem, prawda? Ja mając kilka lat już komponowałem symfonię. Mhm. I tu jest, wiecie co? To, o czym tutaj jest powiedziane. I posłuchajcie.
Różne są dary łaski, ale Duch ten sam. Różne są posługi, ale Pan ten sam. Różne też są dzieła, lecz ten sam Bóg, który sprawia wszystko we wszystkich. Każdemu zaś dla wspólnej korzyści,
Każdemu, każdemu. Nie ma takich, którzy nie dostali nic. Wszyscy.
dla wspólnej korzyści
O, dlaczego?
udzielany jest przejaw Ducha. Jednemu bowiem za pośrednictwem Ducha dawane jest słowo mądrości, drugiemu według tego samego Ducha słowo poznania, innemu wiara w tym samym Duchu, kolejnemu dary uzdrowień w tym jednym Duchu, kolejnemu zaś dzieła mocy, kolejnemu zaś proroctwo, kolejnemu zaś rozróżnianie duchów, innemu rodzaje języków, kolejnemu wykład języków. Wszystko to zaś sprawia jeden i ten sam Duch, rozdzielając każdemu z osobna jak chce.
Każdemu z osobna jak chce. Wiecie co? Po co dostałeś talent tworzenia? No to tutaj było powiedziane. Żeby wzbogacić. Mówiliśmy o takim, prawda, Chopinie. Mówiliśmy o Matejce, którego obrazy, prawda, jeździły tam po Europie i zdobywały nagrodę. Mówiliśmy o, znaczy, Pendereckim, prawda, jak tam zafundował 7 bram Jerozolimy. Oczywiście tam kiedyś chyba go tam zawezwali do komitetu i mówi, wiecie co, Penderecki, wy no tutaj praśniecie taką, znaczy ja mówię, nie taką małą etiudę, ale taką symfonię o rewolucji październikowej i zwycięskiej myśli komunistycznej nad myślą kapitalistyczną. Wiecie, Penderecki, wy nam tutaj coś takiego zafundujecie.
I co myślicie? Czy pan profesor Penderecki zamiast tego zrobił 7 bram Jerozolimy? I to na całym świecie grają. Ale ja nie słyszał, żeby Penderecki coś tam tak tym, wiecie, komunistom coś tam zafundował. Ale wiecie, po co dostałeś talent płodności? Zapytajmy kobiety, które są bezpłodne, które nie mogą mieć dzieci. Jakie starania podejmują, żeby mieć, znaczy ja mówię, potomstwo. Nawet jest taka specjalna technika, ale innym razem o tym. Inni mają, wiecie, talent władzy. Co to jest talent władzy? Ja słyszałem po prostu ostatnio tam oglądałem, że jakiś taki bardzo dostojny panoczek powiedział tak. Każdy dobry człowiek, czyli każdy człowiek dobry poprze tą ustawę. No, ja sobie tak pomyślałem, to znaczy dobrzy ludzie poprą tą ustawę, a ci, co nie poprą tę ustawę, to są źli ludzie. Proste? No, <laughs> wiecie, ja tam się na polityce nie znam i się nią nie zajmuję, ale tak sobie pomyślałem, że tu już się robi różnica między tymi dobrymi, co tą ustawę poprą, i tymi złymi, co są przeciw tej ustawie. Więc, ale są jeszcze inne władze, dary, to znaczy to są autorytety. O tym będziemy kiedyś indziej mówili. Czyli człowieku, dostałeś szansę, to ją pomnażaj. Ale zwróć uwagę, co jest na pierwszym miejscu. Kolega tam przeczytał. Na pierwszym miejscu jest dar mądrości. Bo jak nie masz mądrości, to wszystkie inne dary będziesz źle użytkował. Bo cóż po nauczycielu, który nie jest mądry? Cóż po ojcu, który nie za bardzo jest mądry?
Obyśmy każdego dnia stwarzali siebie i realizowali. Ale nie w kategoriach egoizmu, tylko dla mnie, egocentryzmu. Wiesz, kultura wymaga od każdego z nas dużej mobilności, kreatywności, przedsiębiorczości. Przecież proszę popatrzeć, jak szybko zmieniamy miejsce zamieszkania. Jeszcze parę lat temu kolega mieszkał w Świnoujściu, a teraz się znalazł na Śląsku. A jeszcze ktoś inny mieszkał na Śląsku i teraz wylądował w Anglii albo w Australii. Więc już mieszkają Polacy na innych kontynentach, na innych wyspach, na innych krajach. A jak zmieniamy miejsca pracy? Poprzednio pracowaliśmy tu, teraz tu, jutro będziemy gdzie indziej jeszcze pracowali. Jak zmieniamy miejsca wypoczynku, miejsca nauki, działalności artystycznej? No przecież muzycy są zatrudnieni to w Metropolitan Operze, to znaczy ja mówię gdzieś tam jeszcze w innej, znaczy części świata, już mają na kilka lat, taki Zimmerman to ma rozpisane na parę lat koncerty na całym świecie. Więc ilość informacji docierający do nas drogą radiową, telewizyjną, internetową, w każdej chwili, w każdej sekundzie dzisiaj dowiadujemy się, co się na świecie dzieje. W każdej sekundzie, bo jeżeli światło leci z szybkością 300 tysięcy kilometrów na sekundę, to proszę popatrzeć, ile znaczy ta informacja tam leci, no, z Londynu czy z Tokio. Olbrzymia ilość czasopism, książek. To wszystko przeorało naszą świadomość i naszą kulturę. Ale wiecie co? Nasze potrzeby są niezaspokojone. Ludzie zapomnieli, że wraz z wolnością wzrasta odpowiedzialność. Niektórzy myślą, że ujdzie im to na sucho. Nic nie ujdzie na sucho. Nic!
Wiemy, że są ludzie bezdomni. Istnieje coś takiego jak bezdomność fizyczna, to znaczy nie mam gdzie mieszkać. To znaczy nie mam ani obrazków, ani podłogi, ani dachu, no nic nie mam. Dzisiaj śpię tu, jutro śpię tam, nie mam nic. Czyli jestem bezdomny. Nie mam wygodnego kąta, bezpiecznego kąta, który ma jakieś fundamenty, jakiś dach, prawda? Ale oprócz bezdomności, wiecie, takiej fizycznej, my możemy też mieć bezdomność dla duszy. To znaczy, to jest taka bezdomność, że nasz dobrostan psychiczny jest poważnie zagrożony. Jest w fatalnym stanie. Musimy połykać tam różne substytuty, musimy iść do takich różnych specjalistów, żeby nam trochę poukładali tutaj w tej mózgownicy, prawda, że musimy, znaczy, wypić jednego głębszego, prawda, a kobiety sobie muszą iść kupić jakiś ciuch, prawda, bo wtedy ich samopoczucie się, znaczy, pieronowo dobrze poprawi, bo jest tego godna oczywiście, nie? Rozumiecie, no, wiecie. Nie chcę się narażać kobietom, no absolutnie, wiecie. Ale część bezdomnych jest świadoma i bierze winę na siebie. Są świadomi swego niedopisania. Mieli rodzinę i się ta rodzina rozwaliła. Mieli dom i przepili babci domek cały. Prawda? Więc źle korzystali z wolności. Kiedy się tak, wiecie, nie, tam, nie? Rozumiecie, nie? Są separacje, są rozwody. I tu następuje nie tylko rozdzielczość majątkowa, to znaczy od stołu i od łóżka, prawda? Ale jaka pustka ogarnia człowieka, kiedy ktoś, komu zaufałem, który mi tak ślubował, prawda, który mi tam nałożył ten pierścionek i teraz pieron albo, prawda, zdradziła mnie.
Jaka pustka! Przychodzę do pustego domu. Nikt nie wrzeszczy, prawda? Nikt nie jęczy. Gdzieś ty był, coś ty robił. Nic, pusto. No to ja już wolę po prostu, jak ktoś na mnie wrzeszczy, bo przynajmniej jest jakaś relacja. Wiecie, single są wolni, ale samowolni. Ile wydają na psychoterapeutów i na lekarstwa, to oni sami wiedzą. Wiecie, domu się nie rozumie, bo w domu się mieszka. Boga też nie rozumieć trzeba. Tak jak w domu się mieszka i współżyje, tak z Bogiem się mieszka i współżyje. Poprosimy jeszcze o przeczytanie króciutkiego końcowego fragmentu z Dziejów Apostolskich, których Paweł tam do tych mądrali greckich na Areopagu przemawiał.
W nim bowiem żyjemy i poruszamy się i jesteśmy. Jak to i niektórzy z waszych poetów powiedzieli, Jego bowiem też rodu jesteśmy.
Tak, w nim żyjemy, prawda? I nie potrzeba niczego tu rozumieć. My przeżywamy swoje życie, swoje urodzenie, dojrzewanie, swoje odejście, swoje radości i smutki. Wiecie co? To jest tak jak z miłością. Miłość trzeba przeżywać. Bo nie wystarczy, znaczy, o miłości dużo wiedzieć. Takie książki pisać, prawda? Nie? Takie piosenki pisać. Takie foldery oglądamy, takie poradniki, prawda, oglądamy. No i co? Ale jak nie przeżywamy, no to co to jest warte? Wiecie, tam w tej książce, o której tam kolega powiada, to jest jak cymbał brzmiący tam bum, prawda? I nic więcej. Nic więcej. Więc, wiecie, podróżnikiem jest nie ten, co bierze mapę i palcem po mapie jeździ, nie? No. I znowu bym pojechał na przykład do Stanów Zjednoczonych. A już tam raz byłeś? Nie, już raz tam chciałem, nie? Czyli widzisz tu Colorado, a tam jest tamte jeziora, a tam jeszcze, albo wiecie, tam na Karaiby, nie? Tam. To są podróżnicy?
Istnieje takie słowo tajemnica. Inaczej to się nazywa misterium. Wiecie, malarze malują u nas w Polsce jakieś tam znaczy rzeczy i to my to nazywamy martwą naturą. A to jest źle powiedziane. To nie jest martwa natura. Wiecie, w języku niemieckim to jest takie słowo Geheimnis. Wiecie, czyli ta tajemnica to jest Heim, to znaczy jest to dom, domostwo. A Heimat oznacza ojczyzna albo strony rodzinne. A po prostu mieszkanie też jakoś się tak nazywa. Wiecie, wiele ludzi szuka, wiele ludzi, zaraz, przepraszam, na przykład, już nie zdążymy dzisiaj, ale jest takie imię, co się nazywa Emanuel. Każdy, który kiedyś chodził do kościoła, to wie, że Emanuel znaczy Bóg jest z nami. Co to znaczy? Że ludzie na całym świecie poszukują Boga. Nie poszukują religii. Mam tutaj taką ciekawą książeczkę. To jest Człowiek poszukuje Boga. I tu na dole jest pokazane różne kolory, w których różne są religie. Prawda? I są znaki, które wyróżnia te religie. Prawda? Dobrze? Dobrze. Więc w każdym razie to człowiek poszukuje Boga i dla niego religia jest wtórną rzeczą, prawda? I jeżeli my po prostu szukamy Boga, to nie wykluczających, skłóconych denominacji. Wielu ludziom wcale religii nie brakuje. Wielu ludziom brakuje Boga. Coraz więcej ludzi poszukuje po prostu nie w nowoczesności, w racjonalizmie. Bo jeżeli Bóg jest miłością, to ludzie poszukują Boga miłości. Kolega mi tu już podpowiada, że nie chodzi o przekaz wiedzy.
No bo ja wszystko wiem. Tylko chodzi o to, co ja mam tutaj w sercu. Prawda? Czyli my mamy wyprodukować pokój. I dlatego kliknijcie tam, co znaczy słowo Immanuel. Dziękuję. Pyrsk. Do zobaczenia.